Wiecie co, ja poszłam wczoraj, kupowałam takie ścisły Sowika, czyli Kilkowa, mówi tak, jej mama do końca gotowała im rosół z makaronem na obiad, a sobie fasolę jaźnią, bo była nauczona. I ona tak?
Bardzo ładnie
To tam trochę do przytuliłam.
Bardzo ładnie.
No i dobrze. A wy niech mi obecnie wrzucę, bo później w pracy nam wygodnie.
Też tego było, to sobie tam szykowali ten stół, bo przyjechała dyrektorka do
Jesteśmy z koła gospodyń z gminy Lubochnia, koło też nazywa się Lubochnia. Przywieźliśmy na konkurs jako danie główne rosół z fasolą, tradycyjne, aczkolwiek zapomniane, kapustę z grochem, żur biały i mamy również, co jeszcze mamy? Kaszę jaglaną z żeberkami i sałatkę śledziową, która też już zanikła. To są nasze potrawy na konkurs. O, no to my jesteśmy pewne, że wygramy, nadzieję też mamy, ale... Znaczy nie, no żartowałam. Mamy nadzieję naprawdę, że wygramy, bo nasze dania są naprawdę dobre i naprawdę zapomniane.
Usiadłbyś na skraju ławki, buty liczyłbyś stonodze. To, co w głowie to świat jest szary, nie daj wiary. To, co w głowie to buty nie do pary. To, co w głowie to od nauki mózgu to, co w głowie to śmiej się z tego głos.
Jest, Jola ma długopis, daj no długopis.
Całego pokoju, co?
No weź chyba całego, nie? To ja jeszcze tych Grażynka, ja tam przejdę, tak? Przejdę z tamtej strony i tam dołożę. A tu weź, czy podokładałaś? Tam do tamtej.
Ewa.
Kiecka zostanie.
Chcę się podnosić. Nic się nie stało, tylko taka jedna.
Nie, daj na tych twoich liściach.
Takie drugie jeszcze. Ela, widzisz gdzieś takie drugie? Ela? Ela, tu jest tylko to.
No tak, poczekajcie, to tutaj, tu jeszcze.
Ela, to może przełożyć przez te tylko, Pod to.
No i gdzie macie? Tam
No.
Szyny jakie, o.
Chleby dożynkowe,
Tak.
Bliżej może być.
Przywiozłam ciasto tulipana. Przywiozłam zapiekankę z kaszy z grzybami. Przywiozłam kaszę jaglaną z żołądkami, gruszczunkę. To jest gruszczunka. No to jest gruszczunka.
Ale co to jest?
Gruszki trzeba ugotować, suszone gruszki, przetrzeć przez sitko, potem dodać do tego ten sok i zaprawić troszeczkę, pocukrzyć, zaprawić mąką z wodą, żeby takie zawiesiste było.
No, o to chodzi. Się zaprawi.
I to się w szklaneczce popija, jak się dawniej przychodziło z pola, to tak. Fasola była groch był ugotowany, wzięło się grochu, troszeczkę śmietanki, troszeczkę cukru i do tego tę gruszczunkę do popicia i już był obiad, natychmiast. Nie tak jak teraz, że się tam pół dnia stoi i gotuje różności. Mamy nadzieję, że wygramy, bo rzadko kto ma takie właśnie, takie te potrawy. No.
Nie, ale dobrze, nie, bo tam są grzyby. To musimy odkręcić. Co ja pomyślałam sobie? Na Tomaszów Mazowiecki przywiozłyśmy dusichę. Co my jeszcze mamy? Kapustę z grochem, macę, wędlinę swojej roboty, masło swojej roboty, serek biały, a kotlety z kaszy z sosem grzybowym. Dusicha to jest takie danie gotowane z ziemniaków. Pod koniec gotowania dodajemy mąki, odcedzamy, ubijamy potem, porcjujemy łyżką na porcję do jedzenia i krasimy słoniną. Mamy nadzieję, że będziemy mieć pierwsze miejsce. No nasz kogut nam to wypiał dzisiaj rano, także ja myślę, że chyba tak będzie.
Bo świat trzeba duszkiem bić, żaden wpuszczać w drzwi na co dzień. Bo świat ma wspaniały smak, wypij go tak, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały, świat ma wspaniały smak. Bo smak.
Prezentuje Koło Gospodyń Wiejskich z Węgrzynowic, które przygotowało staropolskie potrawy regionalne. Między innymi mamy kluski ziemniaczane ze skwareczką, pierogi z kaszą w polewie tłuszczowej, kopytka z gulaszem i kapustką zasmażaną, barszcz biały na żeberkach, różnego rodzaju sałatki. Zachęcamy również do spróbowania wędlin, wyrobu swojskiego, jak także smalcu z tradycyjnym ogórkiem kiszonym. Na deser proponujemy ciasta: staropolski drożdżowiec, wyśmienity sernik, przepyszny jabłecznik oraz smaczne rurki z dżemem. Nie zabraknie również różnorodnych napojów i życzymy smacznego.
Jesteśmy z Koła Gospodyń Wiejskich z Regnowa. Przyjechaliśmy po raz drugi, bierzemy udział drugi raz. Taką typową właśnie starodawną potrawą jest pazibroda. Pazibroda to jest potrawa z ziemniaków i kapusty słodkiej. Jadana była od dawna, ponieważ no, to jest warzywo, które zapobiega wolnym rodnikom, nowotworom, nawet jest bardzo zdrowe. Z wędlin, kiełbasy, kaszankę, pasztetową i czarne. Są to wyroby własnej roboty. No, nalewkę jeszcze mamy wiśniową i malinową. Ja nie mówię, nie robię sobie złudzeń, że wygramy, bo nie robiliśmy tego dla wygrania, dla satysfakcji, ale byłoby nam miło, gdybyśmy zostali docenione. No. Włożyliśmy tu na pewno jakiś wkład i nie marzymy o sukcesie, ale chcemy po prostu spróbować siły na zamiary, jak to się mówi.
Ona mówi, nie zawadzi, jeśli pan mnie odprowadzi. Odprowadzę, czemu nie? Piwa napijemy się. Pij pan piwo, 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 z inną dziwą, dziwą, dziwą. Ja szampana dzisiaj chcę.
Wielkich wzruszeń, być kobietą w każdym calu, kiedyś przecież zostać muszę. Być kobietą, być kobietą, marzyć, oszukiwać, dręczyć, zdradzać, nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Ach, kobietą być nareszcie, a najczęściej o tym marzę. Kiedy biorę ci koszulę, smażę.
Jak na razie jeszcze jesteśmy na urlopach.
Ciągle na nowo, pełna nadziei, tak wiem. Tak wiele znaczeń, które przynosi nam czas.
No, tu poprzecinaj ta jeszcze.
Dają ci takie. Co? Takie dają.